Uh, pardon me and my tone. You can't step to my throne. They ain't working like me. I did this on my own.
No bo co, no bo jak już siedem dni po pierwszym maju, to już nie można wrzucić top dziesięć najlepszych modyfikacji, jakie wyszły albo zostały zaktualizowane w Euro Truck Simulator dwa. Przygotowałem dla was naprawdę takie soczyste, najlepsze modyfikacje, jakie wyszły. Ich zainstalowanie jest równie proste, wszystkie linki macie w opisie, a ja już nie przedłużam i zaczynamy.
Cześć kochani, bo jest taki portal Eneba i tam można kupić sobie gry po totalnej tanioszce, bez przepłacania na Steamie i w sklepie. Dodatkowo znajdziecie tam specjalną kategorię symulatory, gdzie każdy znajdzie coś dla siebie. Ja razem z MySocialem robimy tam zakupy i ty też musisz.
Miejsce dziesiąte to bardzo fajna modyfikacja, która po prostu da wam nową, taką jakby... Yy, nową scenerię e, lata, takiej wcze-, takiego wczesnego lata. Teraz już po prostu na polach będzie dużo kwiatków, e, na drzewach będzie o wiele więcej liści i w ogóle będzie taki cały klimacik już takiej późnej wiosny i wczesnego lata. Naprawdę super sprawa. Warto sobie też pobierać takie modyfikacje właśnie na scenerię, czy na wiosnę, czy na lato, czy na zimę, bo jest ym, może jakaś mała y, różnica między tymi różnymi sceneriami, ale jednak y, jest te fajne takie, no są jednak te fajniejsze odczucia jednak. Miejsce dziewiąte to mod Truck Physics by Alex Kazak i wam powiem, że ta modyfikacja jest taka... Z jednej strony dodaje nową fizykę, z drugiej strony osobiście stwierdzam, że jakiejś wielkiego, wielkiej różnicy to nie widziałem, ale może to i lepiej. Ogólnie gdy na przykład na coś najeżdżamy, yy, czy na przykład yy, się z czymś zderzymy, czy ruszamy, czy hamujemy, to ta kabina się bardziej rusza, czujemy to w środku i widzimy również to dobrze na zewnątrz. Nie jest to jakiś sposób, który, nie wiem, ta modyfikacja nie zmieni nam prowadzenie, prowadzenia naszej ciężarówki, czy odczuć jakichś ogromnych. Jest to bardziej taka sfera moim zdaniem wizualna. No ale no spoko, bo te w ogóle mody na fizykę do Eurotrucka to co jeden to, to gorszy, co nie? Więc naprawdę znaleźć dobry mod na fizykę w Eurotrucku to, to, to naprawdę szacun. Miejsce ósme to bardzo fajny G P S, który mi się bardzo spodobał. Teraz będziecie mieli takie, takiego G P S-a bardziej jakby telefonowatego, takiego G P S-a bardziej takiego z białym tłem i tak dalej. Naprawdę super sprawa, dla mnie on wygląda o niebo, niebo realnie, więc jeżeli chcecie, to wy też sobie możecie takiego G P S-a zainstalować. Ja z niego ostatnio korzystam i naprawdę jest bardzo fajny. Pozmieniane są zostały tam ikonki, yy, w ogóle kolory dróg, kolory, wiecie, tych budynków i tak dalej, no naprawdę spoko. Daniel's Random Events Mod to mod, który już istnieje od ileś tam e, miesięcy, lat, ale teraz przyszedł kolejną bardzo fajną modyfika- modyfikację, aktualizację, bo teraz będzie jeszcze więcej randomowych wypadków. Przede wszystkim znajdziecie tutaj oczywiście zwykłe stłuczki na drogach, zwykłe jakieś kolizje na autostradach, no ale również nie zabraknie straży pożarnej, jakichś wielkich tam karamboli, czy nawet palących się aut, czy rozwalonych naczep. Na pewno jeżeli brakuje wam takich dodatkowych eventów na drogach, albo już po prostu wszystkie eventy od studia S C Software już zobaczyliście, to to będzie dla was idealne. Kolejna modyfikacja, która na pewno bardzo się wam przyda, na pewno sporo osób ją szukała, to jest to, że teraz będziecie mieli, będziecie mieli światło w waszej kabinie, na przykład niebieskie, czerwone, chyba zielone jest jeszcze możliwe i te światło po prostu będzie wam elegancko świeciło. Jest to y, w zamian za y, koguty na górze, więc po prostu uruchamiacie to przyciskiem O i uruchamia się wam po prostu światło w kabinie. Fajnie to działa, dla mnie troszeczkę na przykład za mocno, bo jak użyłem tego niebieskiego koloru, to aż troszeczkę tak raziło w oczy i było to mocne. Może powinienem użyć koloru czerwonego, wtedy lepiej by się to komponowało w ciężarówce, ale naprawdę modyfikacja bardzo fajna i zasługuje na to miejsce szóste. Pięć modyfikacji z nami, a jeszcze pięć jeszcze lepszych modyfikacji przed nami, więc ziomeczku, nie możesz zapomnieć o zostawieniu subskrypcji na kanale i łapki w górę. W końcu modyfikacja Road Advisor, Advisor, czy jakoś to się czyta? Przeszła bardzo fajną aktualizację, która naprawdę powoduje, że ta, ten mod wygląda bardzo fajnie. Jest to takie coś, że teraz nie będziecie mieli takich ogromnych hudów e, czy G P S-ów, co za wam zakła-, zasłaniają pół ekranu, tylko będziecie mieli taki elegancki pasek e, u góry, czy tam u dołu z aktualną prędkością, e, czasem i tak dalej. Naprawdę jest to takie subtelne, małe i elegancko widoczne i przejrzyste. Dodatkowo, jeżeli będziecie chcieli sobie uruchomić na przykład G P S-a, to też będzie taki mały kwadracik u góry, chociaż ja osobiście wolę, żeby był w prawym dolnym rogu, nie wiem, czy da się to zmienić. No i teraz nawet jeżeli klikacie sobie pod F dwa te lusterka dwa małe, to one będą też teraz mniejsze, nie będą wam zasłaniały aż tyle ekranu. Więc jak najbardziej fajna sprawa, słyszałem, że bardzo dużo osób z tego korzysta, więc ty też powinieneś. I kolejne otwierane drzwi w ciężarówkach. Ostatnio chyba pokazywałem wam tylko Scanię albo tylko Mercedesa, już nie pamiętam. Teraz będziecie mogli sobie elegancko otwierać drzwi w Skaniach, elegancko będziecie mogli sobie otwierać drzwi w Wolwiaczach i tak samo działa to jak otwieranie szyb, naprawdę bardzo fajnie. Dodatkowo, na przykład teraz jak w Volvo otwieracie sobie drzwi, to nie tylko otworzą wam się drzwi, ale również teraz ta kierownica pójdzie do góry i nawet podłokietniki również pójdą do góry, więc totalna mechanika, tutaj wszystko elegancko fajnie wygląda, trybi, możecie się przed swoimi ziomeczkami w szkole pochwalić na lekcjach, ej mordo, patrz jakie mam fajne modyfikacje od MySociala, a ty nie masz i musisz je pobrać, więc ogólnie bardzo polecam, popróbujcie sobie. No i bardzo fajna modyfikacja z miejsca trzeciego, która osobiście przysporzyła mi troszeczkę problemu, żeby ją zainstalować, ale osobiście to nie było jakieś wow ciężkie. To jest taki ogromny, ogromny ładunek drewna. Naprawdę. Yy, tylko żeby załadować taki ładunek, musicie sobie tam rynek ładunków. Najłatwiej znaleźć ten ładunek poprzez to, że on waży pięć ton, więc po prostu sortujcie sobie według wagi pięciotonowe ładunki i sobie na pewno znajdziecie.
Przygotuj się do skrętu w lewo.
Oczywiście tyle drewna ważyło było o wiele więcej i ogólnie kolizja tego całego modelu jest strasznie tak spłycona, że na przykład jak jest wysoki wiadukt, to i tak bez problemu przez niego przejedziecie, tak samo boki, one też wszystko przenikają, no ale wizualnie wygląda naprawdę kozak.
Skręć w lewo.
I możecie się pobawić, co nie? Takim czymś.
Just as fast as I can. Well, I know you say you're sorry and that you do right, but babe, who do you take me for? Yes, I see you crying, but before those tears are dry.
Na miejscu drugim Mercedes-Benz S K. Jest to naprawdę bardzo fajny Mercedes. Nie dość, kochani, że bardzo dobrze wygląda z zewnątrz, ma dużo możliwości konfiguracji, to w środku te wszystkie zegary, panele, to wszystko funkcjonuje. Ja jestem po prostu w totalnym szoku. I lampeczki, i kontrolki, wszystko tam działa i to jest wykonane naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Dodatkowo dźwięki tej ciężarówki też są naprawdę bardzo fajne. Powiem wam, że byłem naprawdę pozytywnie zdziwiony, bo ja osobiście bardzo lubię takie starsze ciężarówki, a ta po prostu spełnia wszystkie moje wymagania, a ja jestem wymagający i jestem przekonany, że wasze wymagania również ta ciężarówka spełni. No i modyfikacja z miejsca pierwszego jest to Interior Drive Mod. Ten mod to po prostu takie coś, że teraz macie dookoła takie ręce, ale dodatkowo bardzo fajna sprawa, bo kiedyś były takie modyfikacje, że tylko ręce wam pokazywało. Teraz macie dodatkowo nogi, nawet jak się oglądacie na prawo, lewo, tył, góra i tak dalej, to normalnie widzicie swoje ciało. Jest naprawdę kozak mod. On nie ma, nie zauważyłem w nim żadnych bugów, żeby coś przenikało, żeby widzieć, nie wiem, swoje wnętrzności czy coś. Naprawdę to po prostu elegancko działa, jest to bardzo fajnie zrobione. No te rączki naprawdę też bardzo fajnie latają, więc bardzo wam go polecam. Napisz koniecznie w komentarzu, której modyfikacji nie miałeś i którą pobierzesz. Oraz czy wolisz ciężarówki starsze czy nowsze. To wszystko, co dzisiaj dla was przygotowałem. Nie zapomnijcie, mordeczki, żeby zostawić łapkę w górę. I subskrypcję też trzeba zostawić, bo pan Dziobak nie będzie zadowolony i nie chcesz chyba, żeby pan Dziobak do ciebie zawitał wieczorem. Więc jeżeli już pan Dziobak was przekonał do tego, żeby zostawić subskrypcję i łapkę w górę na moim kanale, to bardzo wam polecam również wbijać na grupę Kuchenna Flota mysocial dwadzieścia cztery na Facebooku, jak i na moim Discordzie oraz wbijajcie na mojego Instagrama mysocial podłoga dwadzieścia cztery. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję wam bardzo serdecznie i jak dotrwałeś do tego momentu, to napisz dotrwałem. Ha, zobaczymy, kto ogląda filmy do końca MySociala, zobaczymy.